Cześć, nagrywam ten filmik bez żadnego przygotowania, zupełnie spontanicznie, w bluzie nieuczesana i trzymając kamerę w ręku. Robię to z tego względu, że taki film nagrałam już wcześniej, nawet dużo wcześniej, to było jeszcze przed moimi wakacjami, czyli końcówka września. Jednak do tej pory tego filmu nie zmontowałam z tego względu, że program do montażu robi mi ciągle jakieś psikusy, wyrzuca jakieś błędy, a stwierdziłam, że mniej czasu zajmie mi nagranie tego od nowa niż próba, nie wiem, nauczenia się nowego programu do montażu czy walka z tym obecnym. Okej, dlaczego w ogóle ten film dzisiaj nagrywam? Dlatego, że chcę Ci opowiedzieć o przygotowaniach do wydarzenia NaNoWriMo. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to pewnie nie oglądałeś jeszcze mojego poprzedniego filmu, do którego Ci teraz odsyłam. Link znajdziesz w opisie. I polecam Ci obejrzeć ten film w pierwszej kolejności, żebyś wiedział, o co chodzi. Okej, ale jeśli już jesteś w temacie, wiesz, co to jest Nano, stwierdziłeś, że weźmiesz w nim udział, to wypadałoby się jakoś do tego przygotować. I przyznam szczerze, jest już troszkę późno, wiem. Dlatego ten film naprawdę miał wlecieć dużo, dużo wcześniej. No ale ze względów technicznych i z tego, że ciągle brakuje mi czasu, jest dopiero teraz, ale spokojnie damy radę zrobić jeszcze to wszystko, o czym za chwilę Ci opowiem. Jak się domyślasz, nie jest tak łatwo usiąść tego 1 listopada i zacząć pisać książkę tak z marszu, dlatego fajnie byłoby się do niej przygotować, jeżeli chodzi o to, co w tej książce w ogóle chcesz umieścić. I wiem, są zwolennicy pisania planu szczegółowego, są zwolennicy pisania planu ogólnego i są ludzie, którzy w ogóle czegoś takiego nie popierają, uważają, że tworzenie planu przed tym, jak się napisze książkę, no w sumie <laughs> jakby można było tworzyć plan kiedykolwiek indziej. Są ludzie, którzy uważają, że tworzenie planu książki po prostu psuje całą zabawę podczas jej pisania. Nie wiem, do jakiej grupy się zaliczasz. Ja jestem osobą, która popiera tworzenie ogólnego planu książki i dzisiaj o tym też Ci opowiem. Uważam, że to ma swoje zalety, ponieważ podczas pisania, czyli tego 1 listopada, przez kolejne 30 dni musisz być naprawdę skupiony na swoim celu. Teraz wyobraź sobie sytuację, w której, nie wiem, 5 listopada siadasz i stwierdzasz, że nagle nie wiesz, co napisać dalej. Nie masz pojęcia, co ma się wydarzyć w twojej książce, nie wiesz, jakie powinny być kolejne wydarzenia, nie wiesz, jak powinien zachować się ten bohater, nie wiesz, czy w ogóle ktokolwiek inny ma jeszcze się pojawić, jakaś inna postać. I tracisz w ten sposób czas. Każdy taki przestój podczas pisania książki Przynajmniej u mnie wzbudza frustrację, ja się denerwuję, nie wiem, co robić dalej, zaczynam na szybko wymyślać jakąś fabułę. Uważam, że to nie ma za bardzo sensu, dlatego spróbuj sobie jeszcze przed tym 1 listopada usiąść z zeszytem, z kartką i spisać taki ogólny plan. Najlepiej zrobić to w punktach po prostu od samego początku, od tego, od czego zaczynasz swoją powieść, do samego końca. Napisz kilka ogólnych punktów. Nie musi być to szczegółowe rozpisywanie całej książki scena po scenie. Do tego też niekoniecznie Cię zachęcam, bo faktycznie coś takiego mogłoby już nieco zepsuć zabawę. Zresztą o tym opowiadam w moim e-booku Jak napisać książkę w 30 dni. E-book też miał być wcześniej, ale wpadłam na ten pomysł dosyć późno ogólnie. Wymyśliłam to wszystko dopiero we wrześniu, także jak możesz się domyślać, to nie jest takie proste, żeby to wszystko stworzyć. Chcę tego e-booka napisać jak najlepiej, dać Ci jak najlepszą wartość, dlatego pojawi się on w sprzedaży, podejrzewam, jakoś pod koniec listopada. Nie chcę jeszcze nic obiecywać, ale mam nadzieję, że tak to wyjdzie. I uwierz mi, że on, nawet jeśli już teraz razem ze mną zaczniesz pisać książkę 1 listopada, ten e-book i tak da Ci dużo wartości. Ok, wracając, tak jak mówiłam, piszemy sobie ogólny plan wydarzeń. Co w tym planie może być oprócz tego, co ma się wydarzyć? Fajnie byłoby też rozpisać sobie główną postać. Nie pod względem cech zewnętrznych jej wyglądu, raczej pod względem tego, jak się zachowuje, jaka jest jej główna motywacja, o co chodzi temu głównemu bohaterowi, do czego on dąży i z czym albo z kim walczy. Jeżeli piszesz książkę z działu fantastyki albo, nie wiem, książkę historyczną, w każdym razie coś, gdzie dużą rolę odgrywa miejsce akcji, cały świat, możesz sobie stworzyć mapę takiego świata. Tutaj w to się nie będę zagłębiać, bo ja sama jeszcze takie mapy nigdy nie tworzyłam, raczej nie poruszam się w książkach fantasy, więc Ci nie podpowiem, ale myślę, że Ty wiesz, co masz robić. Wiesz, jeśli wymyśliłeś swój świat, to wiesz, jak on ma wyglądać, więc po prostu narysuj go sobie, narysuj sobie taką mapę, zaznacz najważniejsze punkty, w których odbywa się akcja. Jeżeli piszesz książkę niezwiązaną z fantastyką, po prostu umieszczoną w naszym świecie, to także polecam Ci wypisać sobie kilka tych głównych punktów, głównych miejsc, w których rozgrywa się akcja. Możesz sobie włączyć Google Maps, obejrzeć, jak to miejsce wygląda, jeżeli nie widziałeś go nigdy albo po prostu nie mieszkasz w tym miejscu. Warto to zrobić po to, żeby później nie kombinować podczas pisania książki, nie zastanawiać się, czy w tym miejscu była taka i taka ulica, czy z tej ulicy da się dojść do tej drugiej w 5 minut i tak dalej. To wszystko po prostu rozprasza, a my chcemy się jak najlepiej przygotować do etapu pisania, żeby móc skupić się tylko na tym. Kolejna rzecz, To jest przygotowanie takie bardziej mentalne, po prostu przygotowanie siebie. Co ja polecam? Polecam po pierwsze uświadomić sobie, że napisanie 50 tysięcy słów w 30 dni jest jak najbardziej możliwe, bo co roku wielu początkujących i bardziej doświadczonych pisarzy to nam udowadnia, ale nie jest to takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Musisz wziąć pod uwagę to, że będziesz musiał codziennie, każdego dnia poświęcić na pisanie jakiś okres czasu. Nie wiem, w jakim czasie napiszesz te 1667 słów, które z założenia powinniśmy pisać codziennie. Tak sobie teraz myślę, ile u mnie by to wychodziło. Podejrzewam, że to jest około 2 godzin, jeśli usiądziesz i będziesz pisać tak jednym ciągiem. Niektórym zajmie to troszkę mniej, niektórym dużo, dużo więcej. Także najważniejsze, żebyś był tego świadomy. I pamiętaj, że to jest tylko 30 dni, tylko i aż, a w 30 dni możesz napisać praktycznie całą swoją książkę. To chyba całkiem fajnie. Kolejna sprawa. Przygotuj się w ten sposób, że znajdź sobie jakiś taki motyw, jakąś rzecz, która będzie Ci przypominać o tym Twoim celu. Ja sobie za każdym razem, jak brałam udział w Nano, kupowałam kubek albo zeszyt. Dlatego, że ja po prostu lubię kubki, lubię zeszyty i to fajnie na mnie działa, fajnie na mnie wpływa. Kubek, jeśli będzie z jakimś motywem pisarskim, to w ogóle idealnie. Zeszyt tak samo. Nie wiem, co Ty sobie wybierzesz. Kup sobie po prostu coś, dzięki czemu poczujesz się pewniej, poczujesz się, że jesteś pełnoprawnym pisarzem. Nawet jeżeli nie kupisz tego zeszytu jako tego motywu, który ma Ci przypominać o pisaniu, to kup zeszyt tak czy siak, dlatego że jest on potrzebny do tego, by zapisywać sobie wszelkie pomysły, które wpadną Ci podczas pisania książki, jakieś pytania, wątpliwości. Dam Ci przykład. Ja pisząc moją pierwszą książkę, zastanawiałam się, co jaki czas należy farbować włosy, dlatego że ja nigdy włosów nie farbowałam. A moja postać, matka mojej głównej bohaterki, miała blond farbowane włosy i było mi to po prostu potrzebne, taka wiedza. No i mogłabym teraz przerwać pisanie, zacząć szukać, googlować, zapytać kogoś, tak? Wiadomo, że to u różnych osób bywa inaczej. Więc ja sobie po prostu wolałam to pytanie zapisać w zeszycie i skupić się na tym już po mojej sesji pisania. Możesz to zrobić tego samego dnia, tylko najpierw napisz to, co masz napisać, a dopiero później zastanawiaj się nad takimi rzeczami, bo to nie jest aż tak bardzo istotne, a może cię po prostu wyrwać z rytmu pisania, więc chyba nie warto ryzykować. Dobra, czyli tak, mamy już ogólny plan wydarzeń, mamy motywację, emocje głównego bohatera, mamy miejsce akcji, jakiś tam przedmiot, który nam przypomina o naszym celu i zeszyt z pomysłami, pytaniami, wątpliwościami.
Ostatnia rzecz, o której sobie w tym filmie powiemy, to jest przygotowanie miejsca do pisania. Przez miejsce do pisania mam na myśli biurko, albo jeśli w ogóle masz taką możliwość, to najlepiej byłoby nawet cały pokój. Chociaż oczywiście samo biurko też wystarczy. O co mi chodzi? Chodzi o to, żeby to biurko było czyste. Czyste w takim sensie, że nie przetarte z kurzu i z różnych tam plam, chociaż to oczywiście też, ale czyste pod tym względem, żeby nie leżało tam pełno długopisów, zeszytów, jakichś luźnych karteczek i innych rzeczy. Nie wiem, co tam trzymasz na swoim biurku. Jest to szczególnie ważne, dlatego że podczas pisania, tak jak już mówiłam, chcemy się skupić tylko na tym, a wszelkie te różne rzeczy, które będą Ci leżały na biurku, po prostu będą Cię wyrywać z tego rytmu, będą Ci w tym przeszkadzać i tak naprawdę odciągać Cię od Twojego celu. Dobra, mam nadzieję, że zastosujesz się do moich rad, a może sam masz jakieś ciekawe porady dla młodych pisarzy i chciałbyś się nimi podzielić, także śmiało w komentarzu możesz je pisać. Z mojej strony chciałabym Cię jeszcze zaprosić do zapisania się na newsletter, do którego link też znajdziesz w opisie. Jeżeli zapiszesz się na newsletter, to jeżeli zapiszesz się do 1 listopada, otrzymasz ode mnie mini przewodnik po stronie Nano, ale poza tym będę Cię też informować o tym, jak idzie mi pisanie i przygotowywanie mojego e-booka, jak napisać książkę w 30 dni. Dzięki temu, że będziesz zapisany, dostaniesz też super zniżkę i bonusy. Ta zniżka jest jednorazowa, dostaną ją tylko osoby zapisane na newsletter i tylko jeden raz, także nie przegap tej okazji. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej i spróbujemy razem napisać książkę. Do zobaczenia.